Dębogórze to miejsce magiczne, a najbardziej magiczną częścią Dębogórza jest gęśnik pana Andrzeja Dzienisza. Po raz dziewiąty już właśnie w tym roku zacznie się piknik w Gęśniku, tym razem pod tytułem Smaki Francji. Ja tak cały czas zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy gęś polska ma szansę stać się taką narodową potrawą? Jeżeli tak, byłoby to rzeczywiście wspaniałe.
Mam nadzieję, że nasza działalność, nasza propozycje spowodują, że gęś trafi jednak do naszych kuchni i że popularność będzie rosła. Zresztą widać to w trakcie imprez, które organizujemy, czy sprzedaży w naszym sklepie firmowym. Popularność rośnie gwałtownie z roku na rok i spożycie gęsi rośnie. Także jest podstawa do tego, żeby domniemać, że w krótkim czasie będziemy mogli stworzyć na bazie gęsi właśnie coś takiego, o czym Pan mówi.
Program bardzo bogaty, program, który będzie obejmował 2 dni, 10 i 11 listopada. Będą warsztaty, między innymi rzeźbiarskie, będzie pokaz produktów ekologicznych, będzie oczywiście konkurs na wątróbkę, gdzie jest to jedno z głównych dań francuskich i wiele, wiele innych imprez. Przy okazji także będziecie mogli Państwo zaopatrzyć się w gęsi i przetwory z tego wspaniałego ptaka. No i tak, gęgające panie przypomniały, po raz pierwszy w tym roku na Gęśniku będzie można zaopatrzyć się w świeżą gęś i to tylko w cenie promocyjnej, czyli 19 zł za kilogram. Pierwszy raz w tym roku świeża gęś. Zapraszam i przypominam, 10-11 listopada gęśnik w Dębogórzu.